Witam Państwa serdecznie. Na początek Jarucha, słowiańska mantra pomyślności i oczywiście cytat. Czasem zbyt mocno wierzymy, że ludzie są inni, że ktoś wróci, zrozumie czy przeprosi. Tak. Jest tak bardzo często, drodzy Państwo. To nie życie nas przeraża, ale czekanie na coś, co może nigdy nie przyjść. Drodzy Państwo, taka sentencja króciutko na, dla, dla Państwa na przemyślenie. Na wstępie, jak to się kiedyś mówiło, mojego listu, dziękuję za subskrypcję, komentowanie, udostępnianie, łapki w górę, proszę o więcej. <laughs> Dziękuję Państwu serdecznie. Przyjemność sprawiają mi nagrania dla, dla Państwa tych odcinków. Dzisiejszy odcinek będzie dotyczył naszych wiedźm z Kujaw i Pomorza. Omówimy sobie w tym odcinku trzy wiedźmy. To może przenieśmy się, drodzy Państwo, od razu. Rok tysiąc pięćset dziewięćdziesiąty pierwszy, Szczecin. Elżbieta Doberschutz. No, nasza Elka von Doberschutz przyszła na świat w Strącznie. Drodzy Państwo, była osobą niezwykłą jak na owe czasy. Dlaczego? Dlatego, że była inteligentna, dumna, urodziła i, urodziwa, <laughs> przepraszam, i zwracała uwagę na siebie. Mężczyzn. Inteligentna kobieta, urodziwa. Drodzy Państwo, no nie dziwota, że zwracała uwagę tych mężczyzn, prawda? No tak. W tysiąc pięćset siedemdziesiątym ósmym roku poślubiła starostę i pomorskiego sołtysa Melchiora von Doberschutz. Melchior von Doberschulz. No, szczęściarz, pomyśleli sobie inni mężczyźni, prawda? Melchior lubił zabytkowe takie życie i yy, zabytkowe, czyli mówiąc teraz naszym językiem, takie zbytkowe życie. Zabytkowe życie to jest takie, że kiedyś się określało na naszych terenach, że to jest takie życie zbytkowe takie. Więc jego nieruchomości popadły w długi, czyli był, mówiąc tak po naszemu, no <laughs> Melchior był po prostu rozrzutny. Lubił tak, że tak powiem, rzucać pieniędzmi, zaspokajać siebie. Nie był to jednak człowiek, który by w takich sytuacjach się poddał.
I czekał, co mu przyniesie los. Słuchajcie, zaoferował swoje usługi księżom pomorskim i okazał się doskonałym administratorem. Cwaniak, cwaniak i jeszcze raz cwaniak. No dobrze, ale co w związku z tym było dalej? W tysiąc pięćset osiemdziesiątym szóstym roku został gubernatorem i komornikiem Szczecinka. Zyskał też, drodzy Państwo, przychylność księcia, co wywołało gniew i zazdrość wielu dworzan. No, piął się w karierze, także no, w tych czasach też tak jest, drodzy Państwo, niejednokrotnie. E, szczególnie jeżeli y, się mylę, to mnie poprawcie, albo jeżeli coś pominę, no to dopiszcie w komentarzach, zapraszam serdecznie, ale szczególnie jeżeli na przykład jesteśmy w jakiejś instytucji, gdzie e, pniemy się na szczeblu kariery, no to koleżanki i koledzy nam zazdroszczą, tak? Z tej zazdrości, no najchętniej to by nas tam, powiem tak w cudzysłowie, zażarli. <laughs> No dobrze, ale cóż było dalej z tym jakże wydawałoby się szczęśliwym małżeństwem naszej Elżbiety? Elżbieta znalazła się blisko żony księcia Jana Fryderyka. I gdy księżna poroniła, osobiście przygotowała jej sok na zbicie gorączki. Czyli dobrze, drodzy Państwo, no znam przepis na naturalny sok na zbicie gorączki. Dlaczego nie pomóc, prawda, księżnej, przyjaciółce, koleżance, koledze czy sąsiadce, tak? Jeżeli znam jakiś przepis na naturalne lekarstwo zbijające temperaturę, czy nie wiem, nawet jakieś inne dolegliwości, tak? To czemu nie mam się tym podzielić? Czy to jest błąd? No nie. Ale czy to wtedy był błąd? No właśnie. Czy wtedy Ela popełniła błąd? No dobrze, zobaczymy. No tak, bo dwór huczał od plotek i intryg. Drodzy Państwo, zaczęli szerzy, zaczęły się szerzyć takie opowieści na temat zdradzieckich knowań gubernatora, jego niepochlebnych słów pod adresem księcia. Za tymi intrygami stali Jakub von Kleist i Piotr von Kamecke. Jeżeli coś źle nazwiska czytam, drodzy Państwo, proszę mnie poprawić. Drodzy Państwo, w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym roku Melchior niespodziewanie popadł w niełaskę i został wygnany z Pomorza. No, choć utracił stanowisko jako prawdziwy mężczyzna, nie rozpaczał.
Wraz z Elżbietą zamieszkał w swoim majątku. Cieszy, cieszył się wtedy bogactwem, zachował nadzieję, że książę no, przejrzy na oczy i zobaczy, że te wszystkie kłamstwa i intrygi to z zazdrości czystej. Ale, drodzy Państwo, rzeczywistość okazała się inna. Melchior von Doberschutz był wciąż groźny. Mógł odzyskać dawne przywileje, więc należało go zniszczyć. No jak go możemy zniszczyć, żeby książę czasami nie przejrzał na oczy i nie wezwał z powrotem na służbę do siebie tego Melchiora, prawda? I nie dał mu tego stanowiska. O mój Boże, trzeba go, kurczę, no po prostu zgnębić, prawda? Ale jak? Jak? No, drodzy Państwo, w tamtych czasach najprostszym sposobem było oskarżyć jego żonę o czary. Dokładnie. No, zrobiła to. Och, diabeł jej napisał to lekarstwo na zbicie gorączki. Bożeż ty mój drogi. Boże, widzisz, a nie grzmisz, chciałoby się powiedzieć, drodzy Państwo. <laughs> No dobrze, ale może lećmy dalej. No i Jakub von Kleist nie spodziewał się jednak, że plotki o dziwnych praktykach trafią do gubernatora. I tak na podatny grunt to będzie, tak wie, wiecie Państwo, że to rzucanie klątw i tak dalej. Księżna przypomniała sobie bowiem, że ów sok, który otrzymała od Elżbiety, i szybko doszła do wniosku, że był to magiczny napój, który odebrał jej zdolność rodzenia dzieci. No drodzy Państwo, yy, <laughs> chciałoby się powiedzieć, że nada. Napój pewnie, nie dotarłam do źródeł, jaki to był napój, ale nie wiem, nie znam się na zielarstwie, prawda, ale napój, nie wiem, no złożony z kilku ziół, który efektywnie obniża temperaturę, czyż on może doprowadzić do niepłodności? No, raczej nie. Ale tutaj, drodzy Państwo, jeżeli ktoś z Państwa zna się na tych rzeczach, no proszę napisać, bo pewnie są jakieś napoje, prawda, <laughs> doprowadzające do, że tak powiem, bezpłodności, czy tam tak zwana mm, naturalna tabletka po. No ale jeżeli napój miał na celu obniżyć temperaturę i był z ziół czy z czegoś tam robiony w tym celu, to raczej, <clears throat> przepraszam, takich skutków ubocznych według mnie nie mogło być. Ale no, no ja nie, nie znam się na wszystkim, drodzy Państwo.
Dobrze. Ale słuchajcie, jeszcze w roku tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym Elżbieta von Doberschütz została oskarżona nie tylko o czary, drodzy Państwo, i stosowanie praktyk magicznych, ale też o rzucenie klątwy na żonę księcia Jana Fryderyka, Fry-, Fryderyka, która nie mogła urodzić oczekiwanego dziedzica. Wraz z oskarżeniem skonfiskowano dobra Melchiora. No, dobry sposób, nie? Słuchajcie. Melchior już zdolny facet, mówmy sobie po naszemu, już nie powróci do łask księcia, nie obejmie stanowiska. E, no, ponieważ za, tak, tak oskarżyliśmy tą żonę, no bo przecież ta sobie przypomniała, że tam jakieś lekarstwo dostała, prawda, no diabeł. Jeszcze dodała, że klątwa, no Bożeż, naprawdę. A no to mu zabierzmy jeszcze majątek, prawda? No, drodzy Państwo, chciałoby się tu brzydkie słowo powiedzieć w łacinie podwórkowej, ale powstrzymam się. Dobrze, ale zaskoczona tym pomówieniem Elżbieta zdołała wprawdzie uciec, drodzy Państwo, lecz została rychło pojmana w Krośnie nad Odrą i osadzona w więzieniu. W Szczecinie to było bodajże siedemnastego grudnia tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego roku. Inne czarownice poddane torturom wskazywały ją jako współuczestniczkę sabatów, więc wystarczyło to do potwierdzenia oskarżeń. Słuchajcie, te biedne kobiety, które ją wskazały. Ja już w którymś z odcinków mówiłam, że jeżeli jesteśmy poddawani torturom, to mamy swoją wytrzymałość i w końcu mówimy to, co chce usłyszeć ten, który nas torturuje, przesłuchuje, byle tylko mieć spokój, no albo rychłą śmierć. Czyli przypuśćmy, że jestem torturowana, oskarżona o czary, prawda? I nagle wchodzi taki tam dygnitarz i mówi, słuchaj, jak powiesz, że ta i ta rzuciła klątwę na księżną i tak dalej, i tak dalej, to skrócimy ci męczarnię. No, opieram się, bo to jest nieprawda. <clears throat> Przepraszam. <clears throat> Słyszałam o tej kobiecie, bo jest osobą publiczną, ale jej nie znam, więc nie wiem, czy ona to robiła, czy nie. Ale mam swoją wytrzymałość. W końcu pękam, mówiąc kolokwialnie. No i mówię do tego ich protokołu, żeby sobie zapisali, że ta owszem to i to robiła.
Tak, drodzy Państwo, no taka jest prawda. Elżbietę poddano też torturom, by mm, wymusić oczywiście zeznania. Jeszcze w tym samym roku została skazana na karę śmierci. Ale, drodzy Państwo, Melchior nie zamierzał pozwolić na wykonanie wyroku. Niewiele myśląc, zwrócił się o pomoc do elektora brandenburskiego. Książę docenił jego wysiłki i w czasie, gdy nieszczęsna Elżbieta siedziała w więzieniu, odznaczył Melchiora orderem świętego Jana oraz nadał mu komandorię w Krośnie nad Odrą. Rok później, siedemnastego grudnia tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, wyrok został wykonany. Jako że Elżbieta wywodziła się ze szlacheckiego rogu, rodu, nie można jej było spalić żywcem, tak, bo była szlachcianką. Poprowadzono więc nieszczęsną w grudniowy ranek na górę Wisielczą, gdzie czekał kat z mieczem w dłoni i stos, na którym spłonąć miały jej szczątki. Zimne ostrze tylko raz uderzyło w niewieści kark i głowa Elżbiety spadła na ziemię. Drodzy Państwo, no e, powiem krótko i zwięźle, jak to mój wujek mawiał. Piękne to były czasy, prawda? Mówiąc w przenośni. A tak naprawdę straszne. Ile osób zginęło, drodzy Państwo, z pomówień. Osób niewinnych, bo uważam, że jeżeli znała się na jakimś zielarstwie, no to jaka była w tym jej wina? Ale oczywiście można było dodać, tak, no wyleczyła mnie, znaczy obniżyła mi temperaturę i rzuciła klątwę, bo nie mogę zajść w ciążę. To zajście w ciążę, jak wiemy już w dzisiejszych czasach, niekoniecznie jest winą kobiety, a może być też winą mężczyzny. W sensie winą, nie, przepraszam, cofam, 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 nie winą, przepraszam, bo to też tak brzmi brzydko. Po prostu, no, yy, jest para, nie mogą zajść w ciążę i bada się kobieta i mężczyzna. Wtedy nie było takiej, takiej, takiej medycyny, tak? No i wychodzi na to, że no, tu trzeba kobiecie pomóc yy, w czymś tam, żeby zaszła w ciążę, czy mężczyźnie, czy w ogóle ktoś jest, jest bezpłodny, nie ze swojej winy i tak dalej. Czy tam coś się wydarzyło, tak? Także nie wina. Trochę źle się tutaj, przepraszam, drodzy Państwo, mm, złe, złego słowa użyłam. No dobrze, ale może przejdźmy do tych naszych wiedźm, bo aż szkoda analizować resztę. E, przenieśmy się więc do roku tysiąc sześćsetnego, do Chojnic. Elza Block. W roku, słuchajcie, drodzy Państwo, tysiąc sześćsetnym mieszkańcami Chojnic wstrząsnęła taka niezwykła wiadomość. Otóż Pojmano niewiastę Elzę Blok, która nie tylko podobno używała czarów, ale i dopuściła się jakichś niegodziwych sztuczek, używając do tego wykradzionej hostii. Aha. Oraz profanowała sakrament chrztu. Czyniła to zaś podobno z innymi czarownicami. No, drogi tam gdzieś osiadły księże proboszczu. Niech pierwszy rzuci kamieniem, kto jest bez winy. Prawda? Dobrze, ale świętokradztwo wymagało natychmiastowego działania w tamtych czasach i surowej kary. Więc zwołany sąd przesłuchał świadków. Słuchajcie, drodzy Państwo, sama oskarżona wprawdzie zaprzeczała wszystkiemu, lecz zeznania były przytłaczające. Jej winę potwierdził proboszcz z Doręgowic. Hmm, skąd pochodziła? Maciej Klikę. Oj, Maciej, Maciej. <laughs> Słuchajcie, księża zrobiliby wszystko, żeby mieć władzę. Wówczas władzę mieli bardzo szybciutko, mogli osiągnąć władzę na wsiach. I oni jako władza kościelna z władzą cywilną zawsze było rączka rączkę myje. Czy to nie jest podobne do tych czasów, tylko troszeczkę inaczej przeprowadzane? Na szczęście nie mamy stosów, prawda? Dobrze, ale jak również krewny Elzy, Paweł Bleke, yy, też potwierdził to. <laughs> Może i nie lubił, albo coś tam poszło nie tak między nimi. Ciemne chmury zaczęły gromadzić się więc nad głową yy, kobiety. No ale drodzy Państwo, Elza miała jednak szczęście, iż sąd nie był w mocy udowodnić szkód, jakie za pomocą czarów niby wyrządziła. W związku z tym po złożeniu przysięgi na Boga, iż nie będzie się mściła na radzie, mieście i obywatelach, została wyświę- wyświęcona i wyrzucona zarazem z Chojnic z zakazem powrotu. Gdy ją odprowadzali poza bramy miejskie, tylko jeden raz obejrzała się za siebie, drodzy Państwo. No obejrzała się, ponieważ już wiedziała, że tam nie wróci. Nie dziwię się. Dobrze. Ale przejdźmy może, zacznijmy, drodzy Państwo. Dzisiaj zaczniemy już w tym odcinku wiek siedemnasty. Tamten był wiek szesnasty, teraz przechodzimy, właściwie to już zaczęliśmy sobie ten wiek siedemnasty od Elzy bodajże, ale dobrze. Eee, Kwidzyn, tysiąc sześćset czwarty rok, Kaczmarka.
Słuchajcie, drodzy Państwo, no sprawa zaczęła się tak zupełnie nietypowo, ponieważ na początku tysiąc sześćset czwartego roku Rada Miasta Kwidzynia postawiła przed sądem kilka osób. Wśród nich była niejaka Hanka, służąca u kaczmarki. Dziewczynie zarzucono nierząd i małżeńską zdradę z leśnym Klemensem, czyli podejrzewam z leśnym Klemensem, czyli z kimś, kto mieszkał w lesie, teraz można powiedzieć, może nie wiem, z leśniczym, ale nie czepiajmy się słów. Dziewczynie zarzucono nierząd. No to tak, okej. No, ale jak wyszło w toku śledztwa, karczmarka doskonale wiedziała o owym romansie, lecz nie wtrącała się w sprawę, tak jakby pozwalała na to, że Hanka i Klemens spotykali się pod jej dachem. No, zgodnie z tamtejszym prawem kaczmarkę powinno się poddać publicznej chłoście i wygnać z miasta. A swoją drogą, e, drodzy Państwo, a jeżeli to facet zdradzał, ciekawa jestem, czy też go wtedy chłostano i wygnano z miasta. Tak jakoś zobaczcie, drogie panie i drodzy panowie. I to nie jest oczywiście mój jakiś atak na panów, żeby to nie było. Od razu tu zaznaczam. No dobrze, jeżeli według tamtego prawa, w tamtych czasach, ta, która wiedziała o schadzkach, prawda, romansach, prawda, no okej. Zarówno było tak, że kobieta była winna. Ale co z facetami? Przecież, drodzy Państwo, do tanga trzeba dwojga. To znaczy, że co? Tak jakby coś mi się, drodzy Państwo, skojarzyło. Nie wiem, czy Państwo, no ja nie wiem, nie wiem. <laughs> Może przesadzam. Komentarze proszę. Może przesadzam. Ale jeżeli kobieta była napiętnowana, że zdradza męża i była no, wielokrotnie chłostana, czy zależy jak, na jakich terenach, tak? E, czy różne inne rzeczy się działy, ponosiła karę, po prostu karę, drodzy Państwo. Nie doczytałam, a dużo książek czytam, być może nie trafiłam. Jeżeli nie trafiłam, a Państwo trafili, proszę mnie oświecić. Ale mężczyźni jakoś nie ponosili kary za to. Jak jest w czasach dzisiejszych? Drodzy Państwo, czy nie jest podobnie? Czy nie jest podobnie? Czy nie jest tak, że mówi się czasami, że a, to kobieta winna, bo ona go tam podkusiła, czy tam zachęciła. No, przepraszam, zachęciła czym?
Dobrze, już przejdźmy do naszej kaczmarki. <laughs> No dobrze. Ten wyrok, który, który był tam na tej kaczmarce, że powinno się poddać publicznej chłoście i wygnać ją z miasta, ponieważ wiedziała o tym romansie, no zaniepokoił jej męża i dwóch dorosłych synów jej. Zwrócili się więc do oni do zarządcy starostwa, prosząc, by zmienić karę na grzywnę. No, tłumaczyli, że publiczna chłosta matki utrudni synom dalszą ka- karierę, prawda, zawodową. Jeden uczył się wówczas na piekarza, a drugi na szewca. No, starosta obiecał, że zasięgnie opinii sądu nadwornego w, Królewcu, w Królewcu. Słuchajcie, drodzy Państwo, ostatecznie ta kobieta została skazana na wygnanie. Na tym sprawa się by zakończyła, gdyby kaczmarka nie powróciła po kilku tygodniach do Kwidzynia. Jak się okazało, jej mąż nie tylko nie wyjechał wraz z nią, ale i nie dał jej żadnych środków na utrzymanie. Tak? Sam zaś wykorzystał sytuację, by pozbyć się żony. Przed takim pisarzem miejskim, to się wówczas nazywało, oskarżył ją o to, że jest czarownicą. Sprzedał dwa woły, słoninę i co lepsze sprzęty domowe. Zabrał dwa konie i wyjechał z miasta. Pozbył się starej żony, żeby zacząć nowe życie. Synowie bez namysłu przygarnęli matkę oczywiście, ale wieść o jej powrocie dotarła do władz miejskich. Nieszczęsną uwięziono, a sąd wszczął proces o czary. Drodzy Państwo, zobaczcie jaka... Zobaczcie, ja tak może już powiem, yy, straszna czasami taka yy, melancholijna nerwica mnie bierze, że kobiety zawsze miały, przepraszam za kolokwializm, przesyr. Tak. Naprawdę długo, yy, drogie panie, musiałyśmy to znosić i teraz nieraz niektóre kobiety to znoszą w związkach, yy, co współczuję. Wiem dobrze o tym, że to jest ciężkie. Dlaczego? Ja sobie czasami, drogie panie, czy drodzy panowie, bo panowie też nie wszyscy są przecież oprawcami, broń Boże, sobie zadaję takie pytanie. Dlaczego tak się dzieje? Czy żeby, i teraz ja nie mówię o wszystkich mężczyznach, broń Boże, czy żeby sobie któryś z mężczyzn podniósł ego, musi się znęcać nad kobietą? Czy aby on jest na pewno prawdziwym mężczyzną? Prawda? Nie sądzę. Nie wiem, tu by panowie też musieli się troszeczkę wypowiedzieć, prawda? No ale wracamy. No, oskarżono ją.
Karczmarka zaprzeczyła wszystkim oskarżeniom męża, dowodząc, iż uczynił to z nienawiści do niej. Nikt poza nim jej nie obwiniał. Przeszukano jej dobytek w poszukiwaniu takich magicznych, wiecie, drodzy Państwo, amuletów. Lecz yy, nie znaleziono nic poza sakwą z chlebem, Ewangelią świętego Jana, krzyżykiem noszonym na szyi i rutą ogrodową zawiniętą w materię, która miała chronić przed yy, niech, niechcącymi takimi gośćmi. Była codziennie przesłuchiwana. Synowie postawili, postawili sprawę jasno. No matkę trzeba bronić. Więc postanowili nie zwlekać i napisać suplikę do księcia. Skarżyli się w niej, iż matka jest bezprawnie przetrzymywana w więzieniu od dziesięciu tygodni i torturowana. Jako czarownica oczywiście. Mimo braku dowodów. Zaznaczyli, iż jest kobietą cnotliwą, wychowaną w dobrym domu w Gniewie i nigdy w niczym nikomu nie uchybiła. W Gniewie, w domu, to znaczy w miejscowości, drodzy Państwo, Gniew. Dodali, że swój powrót do Kwidzynia już odpokutowała jakoby, tak? I nie ma żadnych podstaw, by dalej ją męczyć i dręczyć, żeby była przetrzymywana. Sędzia Augustyn Mirdl też nie wiedział, co czynić dalej. Kobieta nie przyznawała się do winy. Nie było żadnych dowodów na jej magiczne praktyki. No, oczywiście poza oskarżeniami jej męża, tak? Który zresztą też był nieuchwytny i nikt nie wiedział, dokąd on w ogóle pojechał. Drodzy Państwo, dnia piątego maja tysiąc sześćset, tysiąc sześćset, przepraszam, czwartego roku sędzia napisał do sądu w Królestwu z prośbą o radę. Zaznaczył, iż mimo przesłuchań nie uzyskano od karczmarki żadnych obciążających zeznań, więc on nie jest pewien, czy właściwie powinna być poddana torturom. Jako załącznik dodał akta sprawy. Drodzy Państwo, nie dotarłam, jak ta historia się skończyła, zakończyła, przepraszam. Nie wiadomo, szukałam w źródłach, no nie mogłam dotrzeć mimo moich dobrych chęci. Ale myślę, drodzy Państwo, że jeżeli odpowiedź była pozytywna, to i tak, pozytywna, czyli że, prawda, kobieta jest uniewinniona, to i tak, drodzy Państwo, dosyć się tak biedna kobieta nacierpiała. No jeżeli było odwrotnie, czyli jej cierpieniom jeszcze, jej cierpienie, przepraszam, jeszcze było przedłużone, co jest okrutne. Drodzy Państwo, zakończymy albo zawiesimy tą opowieść w tym odcinku.
I zaproszę Państwa na kolejny odcinek, który ukaże się w sobotę, bo ten ukaże się w środę. Ja nie wiem, z której serii to będzie, z którego cyklu. Może zacznę jakiś nowy cykl. Zobaczymy. Ale serdecznie naprawdę dziękuję. Ukazał się pod którymś odcinkiem komentarz, który ja nie zdążyłam skomentować i został usunięty. Zaznaczam, nie przeze mnie. Także nie wiem, jeżeli komentujący mnie słucha, to poproszę o jeszcze jakiś komentarz. Z chęcią sobie podyskutujemy w komentarzach. E, dziękuję jeszcze raz serdecznie za subskrypcję, komentowanie, łapki w górę. Proszę o więcej. Klątw nie będę rzucać, drodzy Państwo. Zapraszam na moją stronę i przede wszystkim życzę Państwu zdrowia i sił, by wytrwać w tym całym szaleństwie, który jest na świecie, a u nas w Polsce jest on podwójny, jeżeli Państwo wiedzą, co mam na myśli. Dziękuję Państwu serdecznie i do usłyszenia wkrótce.